Hej na wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a to kolejny odcinek z teorii pytań widzów na temat Fnaf, więc już zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Damiana. Czemu we Fnaf 4 są takie rzeczy jak kroplówka? A to tylko dlatego, bo we Fnaf 4 wiemy, że dziecko pod koniec umiera i zarazem tabletki, jak i kroplówka i kwiaty oznaczało to, że dziecko było ciężko chore i potwierdza nam to, że on umiera, później jest hospitalizowany nad własnym domu, ale za czasów pierwszej nocy we FNAFie 4 ta kroplówka była tylko symbolem tego, co później się pojawi i jest po prostu czysta halucynacja, którą dziecko widziało za noc. Kolejne pytanie od Damiana Synek. Powiedz, dlaczego Springtrap nie zginął, chociaż miał w sobie Remnant, a wiadomo, że Remnant przestaje działać w dużych temperaturach. Wyjaśnij. W całym opisie Remnantu we Fnaf Simulator jest napisane, że po kontakcie Remnantu z ogniem substancja może, ale nie musi przestać działać i właśnie we FNAF 3 Springtrapowi udało się uciec przed ogniem, dlatego właśnie Remnant nie przestał działać. Ale we FNAF Simulator prawdopodobnie nie udało mu się uciec, a to dlatego, że po prostu nie znalazł wyjścia i odszedł razem z innymi animatronikami, on do piekła, ono do nieba. Kolejne pytanie od pan Janek. Czy animatroniki widziały w całkowitej ciemności? We FNAF 2 możemy zobaczyć widok z perspektywy Freddy'ego kilka razy i jest to prawdopodobnie pewne na 100%, że animatroniki widziały w ciemności albo po prostu miały jakieś podświetlenie. Nawet oczy ich endoszkieletów świeciły się na biało i prawdopodobnie mogli sobie prześwietlić drogę. Tak mi się wydaje. Ale jestem pewien prawie na 100%, że każdy animatronik widział w ciemności. Kolejne pytanie od Piotr Żak. Czemu Toy Foxy staje się Mangle? A przyczyną tego jest to, że wcześniej Mangle nazywała się Toy Foxy tylko dlatego, bo była cała zbudowana i nie należała do akcji rozłóż i złóż. Ale kiedy dzieci mogły już ją rozbierać, to właściciel właśnie tego animatronika zmienił jej imię na Mangle. Kolejne pytanie od Purple Gear. Dlaczego Wither Foxy z FNAF 2 nie posiada systemu rozpoznawania twarzy? Pozdrawiam. Też cię pozdrawiam i mówię ci, że Foxy miał być w planach naprawione jeszcze przed tym, zanim wymyślono system rozpoznawania twarzy, ale po prostu z tego później zrezygnowano i Foxy pozostał taki, jak był wcześniej i nic w nim po prostu nie zmieniono, ale chcieli się zabrać za starego Freddy'ego, Bonniego oraz Chiki i im właśnie dano system rozpoznawania twarzy, ale z naprawienia ich też również zrezygnowano. Dlatego właśnie Foxy nie ma rozpoznawania twarzy. I Kukiełka też. Okej, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już w następnym, więc trzymajcie się, cześć!